Cześć, witam na kanale Ewa Marchewa. W dniu dzisiejszym zapraszam na przygotowanie kremu z dyni. Zacznę od upieczenia dyni. Najpierw muszę pokroić ją na plastry dwucentymetrowe. Przygotowałam sobie dynię Hokkaido. Jak widzicie, z tych mniejszych dyni. Najtrudniejszy moment pokrojenia dyni. Dało się. Dało się ją przepołowić. Teraz będę kroiła na plastry dwucentymetrowe i wydrążę środek. Takie właśnie plastry będę przygotowywała do zapieczenia. Jeżeli macie małą, taką bardzo małą dynię Hokkaido, możecie ją zapiec całą. Natomiast jeżeli jest trochę większa, tak jak moja tutaj, to wystarczy Wam połowa dyni do przygotowania tego kremu. Piekarnik rozgrzałam do temperatury sto osiemdziesiąt stopni. Teraz będę dynię zapiekała trzydzieści pięć minut. Opcja pieczenia góra-dół. W tym czasie, kiedy dynia się zapieka, ja przygotuję bulion. Dynia się zapieka, ja w tym czasie przygotowuję bulion. Do bulionu potrzebujemy pora, kawałek selera, nać selera, dwie małe pietruszki, dwie duże marchewki i tak, dwa litry wody oraz opieczoną cebulę. Oczywiście możecie pominąć, jeżeli nie macie jak opiec. Poza tym pięć liści laurowych, pięć ziaren ziela angielskiego, dziesięć ziarenek pieprzu kolorowego. Do tego jeszcze wrzucę dwa ząbki czosnku. I bulion gotujemy około trzydzieści minut, tyle czasu, ile jeszcze będzie zapiekała się dynia. I cebulka.
Dynia już się zapiekła, właśnie wyciągnęłam ją z piekarnika. Z bulionu odcedzam warzywa, pozostawię tylko jedną marchewkę. Pozostawię jedną marchewkę. Następnie do garnka z gotującą się wodą dodaję dwa ziemniaki pokrojone w kostkę. Oraz dodaję dynię. Około pięćset gramów dyni. Dynię obieram ze skóry, chociaż dynię Hokkaido można również e, gotować i wykorzystywać skórę. Ale mam jej bardzo dużo, więc stwierdziłam, że pozbędę się skóry. I niech się pogotuje do zagotowania ziemniaków jakieś dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut. Pod sam koniec dodamy przyprawy, zioła. Pod koniec gotowania do bulionu dodaję łyżeczkę soli, łyżeczkę oregano, łyżeczkę tymianku, łyżeczkę kurkumy. Poza tym trzy rodzaje papryki po pół łyżeczki. Papryka słodka, papryka słodka wędzona oraz papryka ostra. Jedną trzecią łyżeczki pieprzu oraz jedną trzecią łyżeczki gałki muszkatołowej oraz jedną papryczkę peperoncino. Oczywiście dozujecie według waszych upodobań, jeżeli lubicie bardziej pikantny, oczywiście dodajecie więcej. Następnie ścieram kawałek imbiru, tak około jednego centymetra. Oczywiście w zależności od tego, jaką macie, jak szeroki macie imbir. U mnie jest dosyć szeroki, więc wystarczy centymetr. Oczywiście, jeżeli y, lubicie bardziej wyrazisty smak i jak jest tego imbiru więcej, dodajcie więcej jak najbardziej. Następnie dodaję czosnek, przepuszczam przez praskę, dwa trzy ząbki czosnku.
Wszystkie składniki jeszcze raz zamieszam. Myślę, że już nie ma potrzeby dłużej ich gotować. Teraz wszystko razem zblenduję. Blenduję. Zobaczcie, jaki piękny ma kolor. Teraz dodam jeszcze trochę mleczka kokosowego, niesłodzonego, pamiętajcie. I dodaję jakieś od stu pięćdziesięciu do dwustu mililitrów, w zależności od tego, jaki, jaki lubicie, jaki ten krem ma być. Możecie dodać troszeczkę i sprawdzić, czy odpowiada Wam smak. Zobaczcie, jaki piękny kolor. Ale on jeszcze trochę zgęstnieje, jak postoi. Oczywiście, jeżeli lubicie bardziej gęsty jeszcze, no to możecie dłużej pogotować wszystkie składniki. Możecie dodać trochę mniej wody. Zobaczcie, jaki ładny kolor, pomarańczowy, intensywny. Zupa bardzo wartościowa. Zawiera dużo ziół, przypraw, imbir, czosnek, rozgrzewająca. Idealna teraz na tą jesienną aurę. Dodam jeszcze trochę pestek. U mnie to są pestki dyni, pestki słonecznika, suszone pomidory, suszone oliwki oraz karmelizowana cebula. Tak do smaku i dekoracji. Krem z dyni gotowy. Jeżeli podobał Wam się przepis, subskrybujcie mój kanał Ewa Marchewa. Pozdrawiam, do zobaczenia i smacznego.